Dzień dobry, witam Państwa na naszej farmie Lubuskie Angusowo. Tą dwudniową relację jak zwykle zaczynam od moich angusów. Stado właśnie dostało przed chwilą dwie kulki, ale jest tak objedzone, że praktycznie nie są nimi zainteresowane. Stoją, chodzą delikatnie, coś tam pomukują, ale nie przejawiają zainteresowania nowym siankiem i słomą, którą dostały. Ostatnimi czasy nasz Bonguś jest troszkę nieśmiały. Trzyma się z dala od stada, nie przejawia zainteresowaniem w ogóle tym, co się w stadzie dzieje. Stoi sobie tam przeważnie gdzieś w drzewach albo przy słupie, tak jak teraz, i obserwuje. Ruszy się tylko wtedy, kiedy go Bruno pogoni. A tak z daleka obserwuje, co też się dzieje tutaj w stadzie. Maluchy się rozwijają, a jak widać już powoli przebierają sianko. Nasze bliźniaczki też dobrze się trzymają. Także na razie większych problemów w naszym stadzie nie mamy. Zbliża się wiosna. Widać i czuć to już po prostu wśród zwierząt. Przed chwilą widziałem, jak już nasze gąsiorki próbują okiełznać gąski i próbują je zapładniać. Także już powoli, powoli nadchodzi wiosna, mimo tego, że to jest dopiero niespełna połowa lutego. Wszystko nam się prawdopodobnie w tym roku przyspieszy. Czekamy na wycielenie. Jedna krówka powinna wycielić się na dniach. No, zobaczymy, czy będzie. Jedyną zmianą taką u nas, o, ta krówka tutaj co przechodzi, nabiera, to jest jałówka, ona jeszcze u nas nie rodziła i ona już się tak naprawdę mocno widać sposobi. Pokaż ogon, odchylę jej trochę ogon. O, widać, że już nabiera wymienia i lada moment powinna rodzić. Także to już są dni. Będziemy czekać i patrzeć, co się będzie działo. Po okresie testowania stwierdziłem, że kołowrotki Gallaghera to jest jednak mistrzostwo świata.
I na farmę zakupiłem dodatkowo dwa takie kołowrotki. Także w tej chwili przechodzimy, jeżeli chodzi o kołowrotki, bezpośrednio na Gallaghera. To jest po prostu mistrzostwo świata, przełożenie 1 do 3, bardzo łatwo się zwija, bardzo łatwo je się przenosi, są dość ciężkie i tak jak moja żonka jest drobną kobietką, to czasami sprawiają jednak problemy, ale to za jej namową po prostu zainwestowaliśmy w te kołowrotki. Nie są tanie, ponad 300 zł, ale to jest naprawdę super, super rozwiązanie. Także jeżeli ktoś się zastanawia, jakie kołowrotki używać u siebie na farmie, z czystym sercem mogę polecić rozwiązanie Gallaghera. Jutro troszkę nagram o kuskach prawdopodobnie. Dzisiaj na szybko żeśmy obsłużyli po prostu nasze stada. Mamy imprezkę rodzinną troszkę, więc szybko, szybko, aby jak najszybciej wyjechać z farmy. U innych zwierząt wszystko w porządku, ale to więcej będzie w jutrzejszym raporcie. Obągu się zbliżył troszkę. Popatrzeć, co też u nas tu się dzieje. Dzisiejszy raport tylko od tego, co się dzieje u angusów. Ale tak jak widać, spokojnie czekają nadchodzącej wiosny i trawki. Tego by chciały chyba mieć najwięcej. No zima była ostrzejsza w tym roku, wyobraźcie sobie, w Irlandii niż w Polsce. Przynajmniej w moim regionie tutaj nie było w ogóle śniegu, a po tym sztormie Kira, który przeszedł, po prostu w niektórych miejscach, jak w górach Wicklow, był taki śnieg, że na przykład moi koledzy z pracy zostali uwięzieni na 4 dni w domu, bo nie mogli wyjechać. Oni tam nie używają opon zimowych, więc ciężko było im wyjechać z domu. U nas zimy nie było. Rzadko temperatury spadały poniżej zera. Moim angusom trochę było za gorąco, już niektóre z nich zaczynają gubić sierść zimową i za niedługo pewnie będą pokazywały się z sierścią letnią. No dobra, na dzisiaj kończę. Jadę już do domu, a jutro troszkę więcej raportu nagram, co też u naszych zwierząt słychać. Dla podgrzania troszkę atmosfery zaczęliśmy małą inwestycję na naszej farmie, o której opowiem troszkę więcej w następnym wejściu.
Witam Państwa w drugim dniu relacji z naszej farmy Lubuskie Angusowo. Dzisiaj nasze wszystkie zwierzątka dostały jedzonko, świeże belki. I oto nasze kuski. Tutaj mają sianko. Część naszego stada jest przy sianku, a tam postawiona jest belka słomy. No i część z naszych kózek amatorek słomy stoją przy słomie. U nas jeszcze wykoty się nie rozpoczęły. Kuski jeszcze są w ciąży. Jeszcze odżywiają wewnętrznie maluchy, ale tak jak widać tutaj Gaja stoi, no brzuch ma przeogromny, duża kuska, także no 3 albo dwie duże sztuki powinny być. U innych kózek jeszcze nie widać tak mocno rozwiniętego brzuszka, no ale mamy nadzieję, że wszystko z nimi w porządku i wykoty się zaczną za miesiąc. Dziś niestety brzydka pogoda, co chwilę albo pada deszcz, albo wieje wiatr, więc nieprzyjemnie się pracuje na farmie, ale i w takie dni musimy swoje obowiązki na farmie wypełnić. No, kuski jak widać troszkę zgłodniały chyba za świeżą kulką, więc to był najwyższy czas, żeby im tą kulkę dostarczyć. Musieliśmy przenieść naszego capka, naszego Rogera tutaj do zagrody. Nie wiem, czy on wyjdzie tutaj, czy siedzi w środku. Siedzi w środku. Zaobserwowaliśmy, że od pewnego czasu zaczął gubić wagę. No i zastanawialiśmy, co jest problemem z Rogerem. I okazało się, że po prostu jałówki po dołożeniu tej młodej jałóweczki tak bardzo zdominowały paśniki, że dla naszego Rogera nie było tam miejsca. Więc Rogerek tutaj dostał swoją zagrodę. Tu mu przygotowaliśmy po prostu i ma i sianko, ma paśnik powieszony, owsa dostał. No i Roger, mam nadzieję, że podbuduje się tutaj dobrze i będzie w nim w porządku. No stracił trochę na wadze, dość szybko to poleciało, bo w ciągu tygodnia zaczęliśmy widzieć już zauważalne różnice. No więc się długo nie zastanawiając, przeprowadziliśmy Rogera tutaj do tej zagródki, aby mógł tutaj sobie się swobodnie odbudować. Będzie miał tutaj wyśmienite warunki. Po części z kuskami, no bo będą tylko te drzwi odgradzać. No ale powinien mieć tu dobre warunki. Kondycyjnie jest jeszcze ok, ale widać było, że zaczął tracić wagę. Jałówki bardzo mocno zdominowały, mimo tego, że rozdzieliliśmy paszę na dwie wanny i dostawały belki siana, to odganiały Rogera praktycznie od jedzenia.
No więc musiała nastąpić szybka reakcja, żeby tutaj tego naszego capka uratować. No, tu będzie miał zaciśnie, będzie miał dobre warunki. Opuszczamy kuski. Dzisiaj wieczny dzień, ale w koziarni jest naprawdę miło i przyjemnie. Spróbuję zamknąć tutaj te drzwi. O. Kuski też dzisiaj dostały troszkę zboża. A teraz są przy kulkach. O, maluszek tutaj zagląda. Co, ciekawa? Czy zboże dajemy? O. Dzisiaj rozmawialiśmy z żoną, że są niektórzy tacy hodowcy, którzy takie roczne kuski już pokrywają. A żal takie maluchy zakacać, no bo jeszcze dobrze nie wyrosły i dobrze się nie wykształciły. No my staramy się trzymać u nas kuski tak 15 miesięcy i dopiero jak będą miały 15 miesięcy, to je zakacać, czyli w tym roku będziemy zakacać je znowu na jesień. Będziemy musieli tutaj drugiego capka zakupić do naszego gospodarstwa i wtedy te młode kuski młodym capkiem pokryć. Świnki też dostały kulkę dzisiaj, słomy już tam ostro nią się bawią, że tak powiem. Teraz tutaj muszę zamknąć. Dzisiaj już do angusów nie będę szedł. Wczoraj pokazałem co i jak. Nic się u nich nie zmieniło. Troszkę musiałem poprzewozić kulek, więc już nie było czasu. Padał też deszcz w momencie, kiedy byliśmy u angusów. A jak widać, świnki dobrze się trzymają. Maluchy pewnie się gdzieś już zakopały w tej słomie. O, widać tylko tam ucho. Nie wiem, czy kamerka wychwyci, jak tak wysoko podniosę. Ale o, tam zakopane. Dobrze im tam. O, fajne świnki. No i u papetów tam się nic nie zmieniło. Lożka to jest po prostu olbrzym. Dostały też przedwczoraj chyba nową belkę słomy, już ją rozparcelowały. Nawnosiły tej słomy sobie tam do zagrody. No i sobie tam siedzą. Nie wiem, czy ta lożka jest prośna, czy nie. Czas dopiero pokaże. No. Wolno ssący diesel. Ta lożka jest większa od papeta. Ona jest po prostu przeolbrzymia. O, wychodzi. Pokazała się. Co, papecik? Jak widać, zdrowe te nasze świnki, mimo szalejącego wokół ASF-u. Świnki są zdrowe. Nic im tu na razie nie przeszkadza w życiu.
W związku z ASF-em rozpoczęliśmy też nową inwestycję na naszej farmie. Dostaliśmy wytyczne, jak mamy przechowywać zboże, więc będziemy tutaj musieli zrobić osobne pomieszczenie na przetrzymywanie paszy bez dostępu dla dzikich zwierząt. Więc pojawiła się tutaj taka wylewka i przyjedzie taki garaż po prostu. Myślałem, żeby kupić kontener i dzwoniłem po kilku firmach w Polsce, żeby kupić taki kontener morski. I stwierdziłem, że chyba jest bardzo duży rynek na kontenery morskie w Polsce, bo tym ludziom jakoś tak nie zależało na zrobienie ze mną interesu. Ja nie lubię bardzo takiego podejścia, nie lubię robić z kimś interesów, kto nie czuje zaangażowania, więc stwierdziłem, że kontenera nie kupię i postawię sobie taki garaż po prostu. Dwa garaże, to będą dwa, jeden będzie na słomę siano, drugi będzie na zboża, także dwa osobne garaże. Na razie wylewka wiąże, a w przyszłym tygodniu, chyba jeszcze nie w tym, tylko w następnym, przyjadą tutaj garaże. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Dzisiaj mieliśmy też sprzątanie u królików. Nasze króliczki, co niedawno żeśmy zaobserwowali, dostały świerzba. No jest ciepło, różne takie rzeczy się przenoszą. Zaczęliśmy widzieć zmiany w ich uszach, więc od razu reakcja. Dostały lekarstwa, wysprzątane klatki. No i jest nadzieja, że wszystko będzie w nimi dobrze. O, widać tutaj zmiany w uszach po prostu. I nie czekając na to, aż się choroba bardzo mocno rozwinie, pojechaliśmy do weterynarza. Dostaliśmy lekarstwa. No i podajemy. Mają tutaj posprzątane w tej chwili w klatkach. Wydezynfekowane klatki zostały, więc przez jakiś czas myślę, że to im starczy i będzie im tutaj znacznie lepiej. O. Sytuacja u królików się nie zmieniła, ciągle jest tyle samo. A miałem dzisiaj akurat zabrać dwa na to, żeby zaprosić je do nas na obiad. Ale już chyba tego nie zrobię. Robi się późno, a muszę jechać do domu. To i nasze jałówki zostały same, tak jak mówiłem, bez Rogera. Jeszcze tutaj sobie siedzą.
Mam plany związane z przerobieniem tutaj troszkę tej zagrody. Zrobi się ciepło, będę chciał zrobić taki paśnik. Jest tu jednak za mało zwierząt i rzeczywiście w przypadku, kiedy zwierząt jest mało, ten bale grazing stanowi po prostu troszkę straty tego siana lub słomy. No jest to drogi sposób produkcji dobrego obornika. No. Więc wymyśliłem, że po prostu zrobię im taką zagrodę z paśnikiem. Tu muszę wykopać też ten słupek, dlatego że chciałbym zrobić wjazd do traktora, żeby ten obornik można było swobodnie z tej zagródki wyciągać. Więc takie plany do zrobienia mam w tym roku, żeby jakoś w taki sposób można było łatwiej obsługiwać. Jałówki zostaną jeszcze tutaj miesiąc i myślę, że pod koniec marca pójdą już do stada. Wyrosły na tyle, że będą mogły zostać już pokryte. Zostanie tutaj tylko ta jedna jałówka z tego roku, która zostaje u nas na powiększenie stada. Zastępstwo za Kaśkę, którą niestety straciliśmy. No to tyle, jeżeli chodzi o relację taką dwudniową. Dzisiaj szybko, bo czas mnie goni. Z dziećmi jedziemy dzisiaj na kręgle pograć sobie, więc mamy troszkę takiego czasu rodzinnego do spędzenia. Chciałbym jeszcze wspomnieć o zrzutce. Jak wiecie, pojadę na specjalny kurs organizowany przez Joela Salatina i Richarda Perkinsa w Szwecji. Wpłaciłem już wszystkie wymagane wpisowe. No, ale stwierdziłem, że jest to jednak troszkę droga impreza. Jeżeli będziecie w stanie wspomóc mnie w tym wyjeździe, to bardzo proszę. Pod filmem będzie umieszczony link do zrzutki. Jeżeli możecie wspomóc mnie, a zapewniam Was, że będą rzetelne relacje z tego mojego wyjazdu, rozmowy, jeżeli się uda namówić, to rozmowy z Joelem Salatinem i Richardem Perkinsem. Będę starał się to wszystko nagrywać, później ewentualnie potłumaczyć. Więc po prostu będzie to nie lada gratka. Wydaje mi się na rynku polskim do tej pory niedostępna. No cóż, jeżeli uważacie, że możecie mnie w tym wspomóc, bardzo proszę o to, żebyście dołożyli się do mojej zrzutki i na pewno ja te pieniądze nie stracę w jakiś głupi sposób. Za tydzień planuję zrobić live'a, tym razem mam nadzieję, że się uda. Będę już w Dublinie. Ostatnim razem był tak duży sztorm, że bardzo mocno wiało, więc nie było sensu robić. Nie wiedziałem, czy sieć komórkowa będzie działać, a internet, który mam w Irlandii, jest dostarczany przez sieć komórkową.
Więc nie chciałem po prostu mieć takiego live'a przerywanego przez różne rzeczy. Mam nadzieję, że w tym tygodniu będzie spokój i będę mógł spokojnie przeprowadzić live'a. Prawdopodobnie dużo będę mówił o książce Richarda Perkinsa. Ciągle ją czytam. Jest to bardzo duża i ciężka lektura. Czasami do pewnych stron wracam aż 3 razy, żeby dokładnie zrozumieć myśl, którą chciał Richard przekazać. Chcę się dobrze też przygotować z tej książki na wyjazd do niego, żeby było o czym dyskutować oczywiście. Na tą chwilę bardzo dziękuję za uwagę. Zapraszam do komentowania filmu. Zawsze cieszę się, jeżeli czytam fajne, rozsądne komentarze. Lubię polemiki i często, często po prostu je poruszam. A na dzisiaj się żegnam z Wami. Bardzo dziękuję za uwagę i do usłyszenia.